Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na przegląd nowości kosmetycznych. Powiem szczerze, że naprawdę się dzieje. Mamy mnóstwo nowych kolekcji, mamy wiele kosmetyków do kremowego konturowania, także nie przedłużam, przechodzimy od razu do rzeczy. Zaczniemy sobie od nowości marki dessi, naprawdę bardzo mocno przykuwają oko. Myślałam, że jest to nowa kolekcja, okazało się, że jest to rozszerzenie kolekcji Say Yes. Oczywiście zdjęcia będą Wam się wyświetlały tutaj. Pierwszy kosmetyk to paleta, nazywa się ona Honeymoon. No i powiem Wam, że jak zobaczyłam szatę graficzną, to bardzo czekałam na to, co będzie w środku. Byłam bardzo ciekawa, jak ta paleta będzie wyglądała. Okazało się, że jest to paleta taka trochę podróżna, bo mamy tutaj i produkty do twarzy, i produkty do oczu. W palecie znajduje się bronzer, róż, rozświetlacz, puder. Mamy też trzy cienie matowe i jeden błysk. Kolorystyka mi się bardzo podoba, ogólnie ta paleta naprawdę bardzo przykuła moją uwagę i powiem szczerze, że gdyby kosztowała maksymalnie sto pięćdziesiąt złotych, to myślę, że od razu bym ją zamówiła. Niestety paleta kosztuje w cenie regularnej sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, w tym momencie jest na promocji minus dziesięć złotych, ale to i tak jest dosyć dużo, więc pomyślałam, że poczekam na jakąś promkę, może będzie jakiś większy rabat i wtedy na tą paletkę się zdecyduję. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak ona Wam się podoba. Marka dessi wypuściła również puder sypki, ma być to puder trzy w jednym, czyli rozświetlacz, puder rozświetlający oraz coś, co może nam posłużyć do mieszania z innym pudrem. Pojemność tylko pięć gramów, cena osiemdziesiąt dziewięć złotych. No i znowu ta sama sytuacja, gdyby puder był troszkę tańszy, myślę, że z ciekawości bym go kupiła, w takiej cenie na pewno go nie kupię. I mamy jeszcze trzy błyszczyki, kolory są przepiękne. Jeśli chodzi o cenę, sześćdziesiąt pięć złotych, no powiedzmy, że jeszcze do przeżycia, ale patrząc na ceny błyszczyków drogeryjnych wychodzi to dosyć sporo, także czekam na jakąś większą promkę na stronie dessi, no i myślę, że wtedy coś kupię. Lecimy sobie dalej, nowa kolekcja glamshop Resort, tutaj również się bardzo dużo dzieje. Przede wszystkim paleta, mamy piętnaście cieni. Co do samej kolorystyki, paleta mi się bardzo podoba. Jest to taki trochę zachód słońca, ale z drugiej strony nie jest to nic odkrywczego i myślę, że takich kolorów w swojej toaletce mam naprawdę sporo. Szata graficzna przepiękna. Jak zerkałam sobie na swatche tej palety, to byłam naprawdę pod wrażeniem błysków, szczególnie odcienia Reset, odcienia Chill oraz Cykady. Prezentują się super, no ale jest to Glamshop, Glamshop słynie z błysków, także tutaj nie ma się co dziwić. W kolekcji mamy również paletę wypiekanych produktów do twarzy, mamy bronzer, róż oraz rozświetlacz. Z tego co pamiętam, Glamshop miał już podobną paletkę i była ona chyba w kolekcji Oriental. Ja tą paletę chciałam kupić, ona była bardzo długo niedostępna, a jak wracała, to momentalnie się wyprzedawała. Także możliwe, że na tą się skuszę, ale myślę, że poczekam na jakąś promkę. Mamy też kolorowe eyelinery.
I chyba błyszczące cienie w kremie, jest tego dosyć sporo. Mamy jeszcze dwie kredki do konturowania oraz błyszczyk do ust. Myślę, że te produkty odpuszczę i jak będzie promocja na stronie Glam Shopu, to skuszę się na paletę do twarzy Resort. Oraz chciałabym kupić paletę słodko-kwaśną, bo bardzo ciekawi mnie ten limonkowy cień. Zdania są bardzo mocno podzielone, także jak będzie na dużej promce, to możliwe, że ją kupię. Kolejne nowości to produkty kremowe Paese i Krzyszkowska. Jeśli chodzi o te nowości, one pojawiły się już jakiś czas temu. Widziałam sporo testów. Wydaje mi się, że chciałabym te kosmetyki przetestować. Dajcie znać, czy bylibyście ciekawi, czy chcielibyście zobaczyć film. Najbardziej podoba mi się róż i jest to chyba odcień zero jeden. Rozświetlacza również jestem ciekawa. Co do bronzerów nie wiem, musiałabym się zastanowić. Także kolekcja naprawdę całkiem spoko, z tego co widziałam zbiera bardzo pozytywne opinie. Co do tych słoiczków nie jestem do końca przekonana, bo wolę jednak albo formę tubki, albo formę aplikatora. No ale myślę, że dałoby się to ograć. Jest to tylko opakowanie, najważniejsza jest zawartość. Lecimy sobie dalej. Nowa paleta Hean Rose Touch. Tą paletę już mam u siebie i już ją przetestowałam. Jeżeli wszystko poszło zgodnie z planem, to test tej paletki powinien być już na kanale. Zarówno maty, jak i błyski świetnie mi się sprawdziły. Myślę, że paleta jest naprawdę warta uwagi. Kolejne nowości są od marki Pierre René. Pojawiła się nowa kolekcja Art. W kolekcji mamy fluid rozświetlający Lumitouch Art. Chyba nie widziałam jeszcze testu tego produktu na YouTubie. Mamy gąbeczkę do makijażu, paletę magnetyczną, matowe cienie, wkłady. Mamy też rozświetlacze, bronzery, róże, puder brązujący. Mamy paletki do konturowania chyba z produktami kremowymi. W paletce są trzy produkty, rzęsy oraz mamy jeszcze walizkę do wizażu. Wydaje mi się, że ta kolekcja jest dosyć mocno dedykowana w stronę wizażystów. Podejrzewam, że nie będzie dostępna w drogeriach, na przykład w Hebe czy w drogerii Natura, tylko będzie do kupienia na stronie Pierre René. Ogólnie ta kolekcja mi się podoba, szata graficzna jest bardzo ładna, elegancka. W sumie fajnie, że mamy tutaj paletę magnetyczną, mamy wkłady i możemy sobie dobrać kolory indywidualnie, kupić to, co nam pasuje. Nie musimy na przykład kupować całej palety, w której mamy dziesięć odcieni, no a podoba nam się pięć i tych pozostałych pięciu nie będziemy używać, także spoko sprawa. Najbardziej z całej kolekcji jestem chyba ciekawa fluidu oraz gąbeczki. Przeskoczymy sobie do nowości z drogerii Natura. Pojawiły się dwa nowe pudry od Kobo. Mamy puder pod oczy Veil Touch Under Eye Powder oraz puder do twarzy Kobo Glowing Skin Loose Powder. Jestem bardzo ciekawa, myślę, że jak będę w Naturze, to będę polować. Jak kupię te pudry, to na pewno przetestujemy je na kanale. Pozostając na chwilę w Naturze, marka Sensique wypuściła nowe paletki czwóreczki. Ja wybrałam sobie odcień sto dwadzieścia trzy Sunstorm. Z tego co pamiętam jest albo cztery, albo sześć odcieni tych paletek.
Ja mam taką klasyczną, podstawową, dwa brązy, beż oraz złoto. Kiedyś testowałam większe paletki Sensique i one były naprawdę bardzo dobrej jakości, także coś czuję, że może być to hicior. Jeśli chodzi o nowości z drogerii Natura, jak tylko uda mi się kupić pudry z Kobo, to oczywiście test pojawi się na kanale. Marka Affect wypuściła cztery nowe produkty do ust i myślę, że są to idealne opcje na lato. Mamy dwa odżywcze olejki oraz dwa błyszczyki. Ja uwielbiam olejki do ust, więc myślę, że jak będę robiła zamówienie na przykład na Minty Shop albo na Cocolicie, bo wydaje mi się, że Affect w tych drogeriach jest, to na jeden olejek się skuszę i go sobie przetestujemy. Nowości Bell z Biedronki, kolekcja Beauty Cocktails. Całą tą kolekcję testowałam już z Wami na kanale, także wrzucę Wam odnośnik na górze. Jeśli chodzi o tą kolekcję, mamy w składzie mgiełkę, błyszczyk, pomadkę do ust, bazę pod makijaż, chłodzący puder oraz sypki rozświetlacz. I nie bez powodu pokazuję Wam akurat te dwa produkty, bo moim zdaniem to są hity tej kolekcji. Puder jest naprawdę genialny, ma on co prawda jeden minus, bo jest dosyć mocno żółty, no i jeżeli nałożymy go za dużo, to delikatnie jest widoczny, ale jeżeli z nim nie przesadzimy, to daje genialny efekt na skórze, przepięknie wygładza, daje efekt blur, no a przy tym jest bardzo leciutki. Co do rozświetlacza, no to pewnie już nie muszę Wam nic mówić, wiele osób go pokazywało, wiele osób go zachwalało, także genialny produkt za grosze, który daje efekt tafli, a przy tym daje taką lekko iskrzącą drobinę, idealny efekt na lato. Jeżeli jeszcze tych produktów nie znacie, serdecznie polecam. Naprawdę warto przejść się do Biedronki i spróbować upolować te kosmetyki. Kolejne nowości są od marki Claresa. Mamy tutaj czarne mydło do brwi. Za mydełkami nie przepadam, także najprawdopodobniej odpuszczę. Mamy też błyszczyk It's Magic, który ma zmieniać kolor na ustach. No i powiem Wam, że jestem ciekawa. I mamy korektor So Muchy w nowym odcieniu trzy i pół. Testowałam z Wami jakiś czas temu na kanale ten korektor w odcieniu cztery i co prawda on nie jest genialny, on nie jest wybitny, ale pamiętajmy, że kosztuje chyba dziesięć albo dwanaście złotych, więc jest ultra tani i myślę, że za tą cenę naprawdę jest to produkt wart uwagi. Próbuję upolować ten korektor trzy i pół, na razie mi się to nie udało, ale jak tylko go kupię, to na pewno przetestujemy go na kanale. Wrócimy jeszcze na chwilę do marki Bell, bo na stronie Hebe pojawiło się kilka ciekawych nowości Bell Hypoallergenic. Produkty kremowe, dwa rozświetlacze, bronzer oraz róż. Są to kosmetyki w sztyfcie. Mamy dwa nowe tusze i błyszczyk Ultra Gloss. Jak będę w drogerii Hebe, to na pewno na te kosmetyki zerknę. Zanim przejdziemy do nowości makijażowych z perfumerii, powiem Wam o dwóch zestawach pędzli. Jeden z nich na pewno kupię i będzie to oczywiście zestaw pędzli marki Ibra. Zestaw nazywa się Candy, w składzie mamy cztery pędzle do twarzy oraz cztery pędzle do oczu. Mam od dłuższego czasu poprzedni zestaw pędzli marki Ibra. Są to te pędzle z pomarańczowym trzonkiem i białym włosiem. No i one są naprawdę genialne. Te pędzle mają dobrą cenę, bo ten zestaw kosztuje chyba coś koło siedemdziesięciu złotych. Nowy zestaw jest troszeczkę droższy, kosztuje osiemdziesiąt pięć, ale ta różnica jest naprawdę minimalna. Pędzle przychodzą nam w bardzo ładnym woreczku, także wszystko jest fajnie zapakowane. Nie pamiętam, kiedy ja ten zestaw kupowałam, ale wydaje mi się, że mam go naprawdę dosyć długo, a używam tych pędzli bardzo, bardzo często. Non stop je piorę, no i nic się z nimi nie dzieje. Także kolejny raz polecam Wam ten pomarańczowy zestaw. Z tego co kojarzę, te pędzle są też dostępne oddzielnie. Jeśli chodzi o zestaw Candy, o zestaw różowy, to na pewno go zamówię, no i przetestujemy go na kanale. Marka Eveline Cosmetics również wypuściła zestaw pędzli, jest to ich pierwszy zestaw i wypuścili je we współpracy z Karoliną Matraszek, także jestem bardzo ciekawa jakości i myślę, że jak na stronie Eveline pojawi się jakaś większa promocja na te pędzle, no to bardzo możliwe, że się skuszę. Przechodzimy sobie do nowości perfumeryjnych. Zaczynamy od nowej paletki Anastasia Beverly Hills Cosmos. No i muszę przyznać, że ona mi się niesamowicie podoba. Myślę, że gdyby nie to, że marki drogeryjne wypuszczają mnóstwo genialnych kosmetyków i czasem po prostu nie warto przepłacać, no to najprawdopodobniej od razu bym tą paletę zamówiła, ale doszłam do wniosku, że muszę się zastanowić, że troszeczkę poczekam. Może jak będzie większa promocja, to się na nią zdecyduję. Na razie stwierdziłam, że odpuszczam i testuję nowości z drogerii. Druga paleta perfumeryjna, która się ostatnio pojawiła, to Natasha Denona Yucca. Co do kolorów, niestety nie są to moje klimaty. W sumie tak stety, niestety, bo gdyby były to moje kolory, no to ta paletka by mnie kusiła. A że nie do końca jest to moja kolorystyka i podejrzewam, że z tych wszystkich cieni używałabym może połowy z nich, no to najprawdopodobniej się na nią nie skuszę. Ostatnie nowości perfumeryjne najbardziej mnie ciekawią, zwłaszcza paleta cieni. Jest to nowa kolekcja Too Faced Cosmos Crush. No i powiem Wam, że ta paletka no jest obłędna, jest naprawdę przepiękna. Także myślę, że jeżeli nie będzie kosztowała więcej niż dwieście pięćdziesiąt złotych i jeszcze złapię ją na jakiejś promce, no to bardzo możliwe, że ją kupię. W kolekcji mamy również dwa rozświetlacze i one też prezentują się całkiem zachęcająco. I mamy błyszczyk Lip Injection w nowym odcieniu. Zanim przejdziemy do pielęgnacji, jeszcze jedna perfumeryjna nowość, o której prawie zapomniałam i chodzi mi tutaj o korektory korygujące Huda Beauty. Powiem Wam, że jak dla mnie Huda troszeczkę się późno obudziła, bo w perfumeriach, w drogeriach jest naprawdę takich rzeczy mnóstwo. Mnie osobiście te korektory nie interesują. Gdybym chciała sobie kupić korektor korygujący, no to pewnie poszłabym do Rossmanna i na przykład zajrzałabym do szafy Nam, ale chciałam Wam wspomnieć o tym, że Huda na taki pomysł wpadła. Przechodzimy sobie do tematów pielęgnacyjnych i zaczynamy od marki Glamshop, bo Glamshop wypuścił całą linię pielęgnacyjną Glamskin. Jeśli chodzi o tą linię, w składzie mamy olejek do demakijażu, mamy żel do mycia twarzy, tonik, krem na noc, krem na dzień oraz krem pod oczy. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. Oczywiście, że zapomniałam, nie wspomniałam o serum do twarzy, także w całej linii pielęgnacyjnej mamy siedem produktów. Ja osobiście nie planuję tych kosmetyków testować, bo w drogeriach możemy znaleźć produkty dużo, dużo tańsze. Może jak będzie jakaś duża promka, no to się na coś skuszę, może na krem pod oczy, a może na olejek do demakijażu. Przechodzimy sobie do nowości eeny meeny. Tutaj ostatnio wyszły trzy nowe produkty. Po pierwsze balsam rozświetlający. Widziałam go na filmie u Zmalowanej, no i powiem Wam, że podobał mi się ten efekt. Także możliwe, że ten balsam kupię. Wyszedł również łagodny krem myjący, produkt niby dwa w jednym, bo możemy go używać i do demakijażu, i do mycia twarzy.
Ja markę eeny meeny bardzo dobrze kojarzę, wszystkie produkty, które testowałam, super mi się sprawdzały, także możliwe, że na ten krem również się skuszę. Marka wypuściła jeszcze jedną nowość, nad którą również się zastanawiam. Jest to balsam do ust z S P F trzydzieści. Myślę, że takich produktów troszeczkę na rynku brakuje, więc podejrzewam, że sporo osób będzie chciało ten kosmetyk przetestować. Marka veoli botanica wypuściła dwie nowości, są to kremy do rąk. Mamy lekki krem z witaminą C oraz bogaty krem z olejem konopnym i ceramidem. Ja przywiązuję bardzo dużą wagę, jeśli chodzi o pielęgnację dłoni. Nauczyła mnie tego moja mama. Mówiła mi zawsze, że warto dbać o dłonie, bo po dłoniach widać wiek i że dłonie to nasza wizytówka. Także codziennie smaruję dłonie kremem. Jeśli chodzi o kremy, których używam, są to zazwyczaj produkty drogeryjne. Czasem jeżeli krem mnie zainteresuje, to testuję też troszkę droższe produkty. Ostatnie nowości są od marki Uzdrowisko we współpracy ze Stylizacje. Wypuścili oni dwa kremy. Mamy rosę w słoiku i ma być to krem silnie nawilżający oraz słońce w słoiku, no i ma być to krem brązujący. Nie pamiętam, jaka jest pojemność tych kremów, ale są one sporo większe niż standardowe pięćdziesiąt mililitrów, że są to duże produkty, no ale dedykowane są zarówno do twarzy, jak i do ciała. Cena kremów to siedemdziesiąt dziewięć złotych i z jednej strony jest to sporo, z drugiej strony powiedzmy, że okej, no bo jeżeli będziemy tego kremu używać tylko do twarzy, no to on starczy nam na bardzo długo. Jeśli chodzi o mnie, nie wiem, czy te kremy przetestuję, dlatego że mam naprawdę bardzo dużo pielęgnacji do testów, ale jeżeli te kremy testowaliście, no to koniecznie napiszcie w komentarzach, jak one Wam się sprawdziły. Jeśli chodzi o przegląd nowości kosmetycznych, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać, które produkty najbardziej Was zainteresowały, testy których kosmetyków chcecie zobaczyć na moim kanale. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!